Witam, drogie diabły moje, gdzie są, diable, rogi twoje?
No bo widzisz, Lucyferze, anioł zabrał moje rogi. No i nogi.
Goniliśmy go do nieba, ale strasznie szybko biegł. Uciekł nam i gdzieś się skrył. Został po nim złoty pył. Zwolnił trochę na zakręcie, ale to tu beztalencie zatarasowało całą drogę.
Bo skręciłem sobie nogę. Dasz mi nowe rogi, panie.
To już piąte.
W tym tygodniu dodać trzeba. Teraz bliżej ci do nieba. O skrzydełka się postaraj do nieba.
Dość, diabły, mówcie lepiej, co na ziemi.
Wszyscy grzeszą.
Niech ja skonam, czy dostanę nowe rogi.
Co za nudziarz, o mój Boże.
Wszyscy grzeszą. Grzeszy ojciec, grzeszy matka, babka i prababka, sąsiad, dziadek i sąsiadka, ciocia Wiesia, a najbardziej władza grzeszy.
To mnie cieszy.
Mamy wroga Zbawiciela, od ziemskiego szpiega otrzymałam SMS-a.
Na anioły i aniołki, o czym ta dziewczyna gada?
Tu jest dama, a przy damach brzydko mówić nie wypada.
Uch do diabła.
Tam w Betlejem, gdzieś w stajence, narodził się panience ktoś, kto grzechy wszystkie zmywa. Małe dziecię zmywa grzechy, mózg jej zmyło. Misja jego ma być wielka.
A świstak siedzi i zawija w te sreberka.
Dzwońcie do ziemskiego szpiega, niech to sprawdzi, a ja biegnę już do łóżka, muszę uciąć sobie drzemkę. Zaśpiewajcie mi piosenkę.
A kotły dwa, pełne smoły obydwa. A kotły dwa, pełne smoły obydwa.
A kotły dwa, pełne smoły obydwa.
6, 6, 2, 8 i 3 Zera. Co tak długo nie odbiera? Może znowu kogoś śledzi?
Jak anioła głos usłyszałem ją, powiedziała: patrz.
Halo, słucham.
Co u szpiega, jak się mają nasze sprawy?
Pewne mam obawy, nie jest wcale tak wesoło. Ludzie mówią o dzieciątku, które piekłu chce zaszkodzić. Ponoć zmywa wszystkie grzechy.
O mój Boże!
Nie ma co w panikę wpadać, wymyślimy jakieś wyjście.
Jakie?
Mamy przecież na usługach oddanego Heroda.
Tak, to prawda, teraz kończę te dysputy, oszczędzam darmowe minuty.
Gwiazdo Betlejeska, zaświeć na niebie.